Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mirosław Błasiak, Agrosimex. Jesteśmy w sadzie u pana Wojciecha Kota w miejscowości Uleniec. I jeśli mogę, panie Wojtku, prosiłbym, żeby pan powiedział o zastosowanym produkcie, który jest w ofercie firmy Agrosimex, który nazywa się B N A Pro. Jest to wodorotlenek wapnia, którego jest około sześćset gram w litrze. Pan go właśnie tutaj u siebie w sadzie gruszowym zastosował.
Chętnie, bo widzę, że jest to bardzo dobry preparat. W tej chwili mamy około dziesięć hektarów gruszy. Abyśmy wyprodukowali takie grusze, takiej jakości, musimy bardzo wcześnie rozpocząć zabiegi ochrony przed miodówką. I tym pierwszym bardzo ważnym zabiegiem w sadzie gruszowym jest zabielenie drzew. Do tej pory zawsze robiłem to glinką kaolinową. Było to zazwyczaj dwa lub trzy zabiegi, zależało od pogody, bo jeżeli przyszły jakieś tam opady deszczu, dziesięć dwadzieścia milimetrów spadło, co wiosną bardzo często się zdarza, ta glinka została zmywana. Glinka miała jeszcze oprócz tego taką wadę, że była bardzo trudno rozpuszczalna. Każdy z sadowników ma jakieś patenty na rozpuszczanie glinki kaolinowej. Ja także miałem swój patent, ale przy zastosowaniu tych kilku worków na te dwa tysiące litrów wody ta ciecz robiła się bardzo gęsta. Ja wręcz czułem, że sprzęt, którym aplikowałem ten preparat, odczuwał pewne obciążenie. Tu przy, po raz pierwszy w tym roku zdecydowałem się na preparat B N A Pro. Dlaczego? Kilka dni temu nawet byłem u kolegi i on w zeszłym roku stosował ten preparat w sadzie gruszowym i ja zauważyłem, że on po zeszłym roku jeszcze jest na drzewach, na gałęziach. Mimo że stosuje ten sadownik nawadnianie kor-, nadkoronowe, więc tych opadów tam musiało być bardzo dużo, a nie zostało to zmyte. Preparat nie jest tani, więc musimy go dobrze zaaplikować. Po co bielimy te drzewa? Przede wszystkim miodówka gruszowa, choroby kory i drewna, pseudomona i także parch gruszy. I dlaczego? Po kolei. Już wszyscy chyba sadownicy wiedzą, że biały kolor odstrasza owady, a miodówka gruszowa jest owadem. I ona nie odnotowuje. Wystarczy popatrzymy, jeżeli mamy nawet w domu białą ścianę i czarną ścianę, to na czarnej ścianie zawsze będzie wie-, siedziało więcej much i innych owadów, a białe owady unikają. I musimy zwrócić, tak dokonać aplikacji, aby te pąki kwiatowe, które w tej chwili już widoczne są, nabrzmiały, były pokryte, więc musimy to zrobić nie za wcześnie, ale także nie za późno. Ja dokonałem zabiegu w zeszłym tygodniu, mieliśmy idealne warunki. Nie było wiatru, było słonecznie, bardzo cicho. Tutaj wypryskałem około dwieście litrów na hektar, ale co jest bardzo ważne, żeby te drzewa były dobrze ubielone, muszą być dwa przejazdy, w tą i z powrotem. Czyli w jedną stronę wypryskałem pięćset litrów cieczy, gdzie było około stu litrów preparatu B N A Pro i w drugą stronę także pięćset litrów i sto litrów preparatu B N A Pro, co w sumie nam dało dwieście litrów na hektar i widzę, że jest bardzo dobry efekt. Te drzewa, te pąki są bardzo dobrze zabielone. Co jest ważne przy stosowaniu tego preparatu? Odpowiednio musimy dobrać moc wentylatora.
i prędkość przejazdu, aby ta ciecz nie przelatywała nam przez drzewa, bo nie chodzi o to, żeby ubielić murawę, tylko żeby ubielić tutaj rzędy, gdzie są posadzone grusze. Widać tu bardzo dobrze, że trawa jest praktycznie zielona, bardzo mało jest cieczy zmarnowanej na trawie, a drzewa są bardzo dobrze ubielone. Miodówka nie lubi tych białych części, a także tu jest bardzo wysokie pH tego preparatu i preparat jest, ma takie lekko parzące i w tej chwili przy idealnych warunkach dla miodówki, tej miodówki tutaj nie widzimy, ona tutaj nie fruwa, a jeżeli te drzewa nie były ubielone, podejrzewam, że ja bym musiał się tutaj oganiać od, od miodówki, a tej, tą miodówkę żywą, fruwającą jest bardzo trudno znaleźć. I ten preparat ma bardzo dużą przewagę nad innymi preparatami. Mówimy tu o preparatach, mam na myśli preparaty czysto chemiczne, jak wielu sadowników chce stosować o tej porze perytroidy. Uważam, jest to wielki bezsens, bo miodówka gruszowa, ona w tej chwili nie żeruje. I ja nie wyobrażam sobie, w jaki sposób my ją zniszczymy. Ona musiała się chyba oblizać tym preparatem. Na pewno część z niej to zrobi, ale i nie są to preparaty skuteczne i zabiją nam faunę pożyteczną i będziemy mieli problem z miodówką do końca sezonu. W Polsce przybywa z roku na rok sadów gruszowych i sadownicy w tej chwili nie dostrzegają jeszcze problemu parcha gruszowego. My wszyscy, ja też do tej pory kojarzyłem parcha gruszy i jabłoni, że to, że to jest ten sam parch. To jest zupełnie inna rzecz. Parch gruszowy zimuje w dwóch postaciach. Zarodniki workowe są na liściach, ale na drewnie są zarodniki koloidalne. I musimy obserwować. Ja już w swoim sadzie nie widzę tego dużo, ale to już się zdarza. I, i może się okazać, że w tym czy w następnym sezonie zacznie się poważny problem z parchem gruszy, a parcha gruszy, żeby zwalczyć, to trwa to trzy lata. Nie jest to takie proste. I dlaczego uważam, że ten preparat zadziała na, na parcha gruszy? Ma on odczyn około dwanaście i cztery P H, a grzyby powyżej czterech, czterech i pół już takiego odczynu nie znoszą. A tu jest bardzo wysoki odczyn zasadowy i myślę, tego jeszcze prawdopodobnie nikt nie sprawdził, ale że będzie to bardzo tutaj zabezpieczało nas przed wysiewem tych zarodników koloidalnych na gruszy. Choroby kory i drewna, także też to one się pojawiają nam w, par-, w sadach gruszowych i tutaj podobnie. Podobnie to wysokie P H będzie przeciwdziałać tym chorobom. Pseudomona następnie, to jest bakteria bardzo ważna, bardzo trudna do zwalczania, przynosiła w poprzednim sezonie, a jeszcze dwa lata temu wielu sadowników miało poważny problem z tą bakterią, a bakterie także nie lubią wysokiego P H. Myślę, że więc, że zastosowanie tego preparatu spowoduje, że będziemy mieli kilka problemów rozwiązanych. Będzie to mianowicie przede wszystkim miodówka gruszowa, pseudomona, parch gruszy i wiele innych rzeczy bakteryjnych i grzybowych, które w sadach gruszowych nam się pojawiają.
W naszych sadach gruszowych jesteśmy już po cięciu, więc stosując B N A Pro także dezynfekujemy te rany, bo to wysokie pH powoduje, że te choroby grzybowe i bakteryjne nie będą nam tutaj wchodzić. Także jest jeszcze następny temat, opóźnienie, opóźnienie wegetacji. My nigdy nie wiemy, kiedy będą wiosenne przymrozki, ale na pewno one się pojawią. I w tej chwili te drzewa już nam ruszają, są wysokie temperatury, jest duża operacja słoneczna, nagrzewają się pnie, więc tu soki już nawet jak tniemy, widzimy, że soki zaczynają w tym drewnie wędrować. I jeżeli przyjdzie jakaś tam temperatura minus sześć, minus siedem stopni, a taka może się zdarzyć, to wtedy zaczną nam pękać, yy, pękać gałęzie, pnie. Będą to wrota do, do różnych chorób. A jeżeli, jeżeli mamy te drzewa pobielone, te promienie słoneczne odbijają się, no nawet w tej chwili dotknąć ręką, to czujemy, że ten pień, ta gałąź nie jest nagrzana. To wtedy tych pęknięć będzie mniej i tych wrót do tych chorób, które się pojawiają w gruszkach, czy szczególnie w gali, będzie dużo mniej. Stosując ten preparat, także zastosowałem preparat miedziowy. Chwileczkę tak nawet się zastanowiłem, jak to zrobić, który preparat to zmieszać. Zmieszałem dwa różne preparaty, które jeszcze były na stanie magazynowym z poprzedniego sezonu, ale były to obydwa preparaty w formie W P. Preparaty się mi bardzo dobrze zmieszały. Nie było żadnych problemów z zapychaniem filtrów, ale słyszałem od jednego sadownika, że zastosował preparat w formie płynnej miedziowy i tutaj nastąpił ząg, zostało się zważyło, cała, cały, cała zawartość opryskiwacza musiała być zutylizowana i to przestrzegam wszystkich, żeby jednak preparatów miedziowych w formie płynnej nie stosowali z tym preparatem B N A Pro. Preparat rozpuścił się bardzo dobrze, aplikacja była szybka. Ja lałem najpierw tysiąc dwieście litrów wody do opryskiwacza, który ma tysiąc, przepraszam, sześćset litrów wody do opryskiwacza, który ma pojemność dwa tysiące sztuk. Następnie podjeżdżałem pod Mauser, spuszczałem czterysta litrów, kiedy pracowały oczywiście cały czas mieszadła. Trwało to niecałe pięć minut. Człowiek się aż tak bardzo nie pobrudził. Trafiłem na idealną pogodę, chociaż sprzęt przygotowałem odpowiednio, czyli natłuści-, natłuściłem, żeby ta ciecz robocza nie przylegała do, do ciągnika, do opryskiwacza, ale była tak idealne były warunki pogodowe, że tylko praktycznie kolumna wentylatora się ubrudziła i to zostało łatwo, łatwo zmyte, ponieważ było natłuszczone.
Uważam, że preparat ma same zalety. Same zalety, przede wszystkim długo mi się utrzyma na drzewach, a ta wiosna może nam się przedłużać. W tej chwili ta wegetacja ruszyła, ale za kilka dni będziemy mieli chłodniej, przyjdą deszcze i jeżeli byśmy zastosowali inny preparat do bielenia, musielibyśmy to poprawiać, a tak myślę, że ten preparat tutaj będzie go widać kilka miesięcy i te kilka miesięcy on będzie działał na tą miodówkę, bo ta miodówka ona nie pobie-, pofruwa nam tylko teraz w tej chwili przez te kilka ciepłych dni. Ona nam tu będzie fruwała całe, całe lato w tym sadzie, także myślę, że ten preparat się sprawdzi.